Obudziłem się w małym, skromnie umeblowanym pokoju z białymi ścianami i ciemnobrązową podłogą z drewna. Na podstawie tego, co widziałem wokół siebie, byłem w stanie oszacować, że budynek został zbudowany pod koniec dziewiętnastego wieku. Próbowałem oderwać głowę od poduszki, ale poczułem paraliżujący ból w czole. Mniej więcej w miejscu, w które uderzyła mnie rękojeść noża podczas ceremonii w lesie. Nogi miałem obolałe, jak gdyby były wypełnione cementem. Nie mogłem zrozumieć, co uniemożliwiło mi wstanie na ceremonii. Gdy drzwi się otworzyły, usłyszałem stłumiony dźwięk. Lombard z kozią głową wszedł do pokoju i zamknął za sobą drzwi. Dzień dobry, mój gościu, zawołał. Zakładam, że dobrze się wyspałeś. Tak, odparłem. Zaraz po tym, jak twój przyjaciel prawie złamał mi nos. Nie musisz się o niego martwić, przyjacielu. Jego głupie działania kosztowały go miejsca w naszych szeregach, powiedział uspokajającym tonem. Lombard usiadł na łóżku obok mnie, a ja instynktownie lekko się cofnąłem. Spokojnie, przyjacielu. Naprawdę jestem człowiekiem. A to, to tylko maska, nic więcej. A co z całą resztą? Te bzdury, o których mówiliście. Głowa kozy. Czarny krąg. Potrzebuję odpowiedzi. Teraz. Masz prawo się bać. Wszystko ci wyjaśnię. Zacznę od początku. Poprawił się na łóżku. Pod koniec dziewiętnastego wieku dwóch kuzynów założyło miasto niedaleko stąd. Była to mała wspólnota rolnicza, bardzo dobrze prosperująca, kwitnąca społeczność. Dopóki nie uderzyła epidemia. Wielu zmarło, w tym córka burmistrza. W desperackiej próbie społeczność zjednoczyła się i stanęła przeciwko chorobie. Spalili wioskę doszczętnie i przenieśli się do domu burmistrza, czyli budynku, w którym teraz jesteśmy. Plan się powiódł. Cały personel medyczny zgromadzony w jednym miejscu znacznie ułatwił leczenie chorych i wkrótce epidemia została zażegnana. Z przyzwyczajenia społeczność pozostała w tym domu, jako jedna rodzina do dziś, której jestem patriarchą. Nakrycie głowy kozy symbolizuje jedyny gatunek zwierzęcia, który zapewniał nam jedzenie i picie w tych mrocznych czasach. A dla twojej informacji jest ono na stałe przymocowane do mojej głowy. Nazwaliśmy się Czarnym Kręgiem, na cześć czarnego stołu w jadalni, wokół którego zbieraliśmy się, by opowiadać historię i motywować się nawzajem. Wydarzenie, w którego centrum się znajdowałeś, było znane jako sakrament neofity. Dajemy nowicjuszowi małą dawkę środku halucynogennego i prowokujemy go do ujawnienia nam swoich prawdziwych uczuć, abyśmy mogli stwierdzić, czy możemy mu zaufać. Byłem zdecydowanie przeciwny temu sakramentowi, ale zostałem zmuszony przez innych i nie miałem wyboru. Słowa, których użyliśmy, miały po prostu ukryć naszą dyskusję z powodu braku zaufania kręgu. Jeśli chodzi o działanie Alabastra, szczerze przepraszam. Lombard podniósł swoją masywną postać i zwrócił się bezpośrednio do mnie. Oto ja, Valentin Ambrose Lombard drugi. Nie mam nic do ukrycia. Jestem do twoich usług.
Nie trzeba dodawać, że byłem pod wrażeniem ilości informacji, które zostały mi przekazane. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, Lombard zapytał. Jakieś pytania? Potrząsnąłem głową, gdy do pokoju weszła kobieta, ubrana w proste brązowe szaty. Upadła na kolano i powiedziała bez ogródek. Jesteś potrzebny w ambulatorium, mój panie. Lombard odwrócił się do niej i powiedział. Będę tam tak szybko, jak to możliwe, Alice. Czy Stewart znów miał starcie z kosą? Nie, odpowiedziała z uśmiechem, wciąż wpatrując się w podłogę. Pierre znów dokuczał Sylwii, a ona wściekła się i przyłożyła mu swoimi małymi pięściami. Oboje czekają tam na ciebie. Przywódca zaśmiał się serdecznie. Ach, ten Pierre! Prawie tak psotny jak ja, gdy byłem małym chłopcem. Odwrócił się do mnie. Wrócę, by porozmawiać z tobą później, przyjacielu. Ale teraz muszę zająć się tą sprawą. Wypoczywaj. Zarówno Lombard, jak i kobieta wyszli z pokoju i zamknęli drzwi, pozostawiając po sobie jedynie ciszę. Czułem, że moja głowa jest obolała, więc postanowiłem posłuchać rady mojego nowego przyjaciela i odpocząć. Obudziłem się wczesnym rankiem i zobaczyłem Lombarda siedzącego przy biurku na skraju mojego pokoju. Dzień dobry, przyjacielu, powiedział radośnie. Chodź, usiądź, zjedz coś. Wstał z krzesła, odsłaniając półmisek z kiełbasą i chlebem, obok którego stała szklanka soku. Udało mi się podnieść z łóżka. Moje nogi były obolałe, a kolana zablokowane, ale pokuśtykałem do biurka i usiadłem. Zacząłem powoli próbować posiłku. Zbierz siły. Będziesz ich potrzebował później. Zatwierdziłem to z kręgiem. Dzisiaj około trzeciej oprowadzę cię po domu i terenie. Postaraj się więc do tego czasu rozruszać nogi. Lombard machnął tylko ręką i wyszedł z pokoju, niczym wiatr wiejący w lesie. Po kilku minutach skończyłem moje dziwnie smakujące danie i wpatrując się przez okno. Przez resztę czasu siedziałem, rozciągając zmęczone nogi i wyglądając przez okno. Cały dzień leżenia w łóżku i walka z tym, co trzymało mnie przy ziemi w lesie, sprawiły, że były obolałe i osłabione. Przede mną rozpościerały się pola uprawne, kończące się gęstym lasem, a pojedyncza polna droga, wyłożona pochodniami, prowadziła do domu. Zakładałem, że gdzieś w lesie znajduje się stół piknikowy i ołtarz, a dalej pole kukurydzy, na którym spotkałem mojego towarzysza, a jeszcze dalej Elizabeth. Dom. Westchnąłem. Gotowy? Podskoczyłem z zaskoczenia, gdy Lombard przerwał ciszę w pokoju. Czas minął szybciej niż się spodziewałem. Chodź ze mną, przyjacielu. Niepewnym krokiem wszedłem do holu z obrazem innego mężczyzny z głową kozła, masywnym żyrandolem, oświetlającym pokój poniżej i rzędami pokoi wzdłuż ścian. Tutaj jest drugie piętro, używane do zakwaterowania naszych pracowników. Pokój, w którym przebywasz, jest pokojem gościnnym. Nie jest używany zbyt często. Wychodzi na pokój wejściowy, który odwiedzimy później.
Czy to ty na obrazie? Zapytałem. Ha! Nie, to założyciel kręgu, mój pradziadek, Ambrose Garrett Lombard. Co za wspaniały człowiek. Szkoda, że nie mogłem go poznać osobiście. Więc to on zapoczątkował tę całą sprawę z kozią głową? Zapytałem retorycznie. Zeszliśmy na dół, wędrując przez pokój wejściowy, salon i pokój dzienny. Słuchałem opowieści Lombarda o tym, jak czytał dzieciom bajki przy kominku w zimie i o starym człowieku, który był mistrzem fortepianu stojącego w salonie. Zapytałem go o podwójne drzwi na końcu pokoju wejściowego, ale otrzymałem odpowiedź, że nie powinienem tam wchodzić, ponieważ nie jestem jeszcze wystarczająco wtajemniczony. Wyszliśmy na zewnątrz i zwiedzaliśmy teren. Z zewnątrz dom był ogromny. Wyraźnie był to jakiś rodzaj starej farmy. Skręciliśmy w lewo wokół domu, aby zobaczyć trzy budynki w oddali. Zapytałem Lombarda, do czego służą. Odpowiedział, że jeden z nich to kaplica, teraz zniszczona i nieużywana. Mały budynek używany jest jako szkoła i mniejszy betonowy budynek używany jako magazyn. Skinąłem głową i poszliśmy dalej. Wykorzystałem ten moment, by zapytać: cóż, proszę pana, na czym dokładnie polega pańska praca? Lombard zatrzymał się w połowie kroku, by zastanowić się nad moim pytaniem. Jestem dyrektorem zakonu, przyjacielu. Jestem wieloma rzeczami. Sędzią, dyrektorem, ojcem, lekarzem. Wiele rzeczy, przyjacielu. Wróciliśmy do mojego pokoju i Lombard poinstruował mnie, że teraz, gdy wiem co gdzie jest, mogę poruszać się po posiadłości do woli, ale tylko w ciągu dnia. W nocy muszę pozostać w swoim pokoju. Widząc, że słońce chyli się ku zachodowi, poszedłem spać. Spędziłem kilka następnych dni, wędrując po terenie i orientując się w okolicy. Po rozmowie z kilkoma innymi członkami kręgu zauważyłem pewien stały motyw. Nigdy nie zrywali kontaktu wzrokowego i mówili w bardzo spokojny sposób. Niezależnie od wieku, znajdowali sprytny sposób na uniknięcie moich pytań, szczególnie tych dotyczących Lombarda, betonowego budynku lub tego, co dzieje się w wielkiej sali. Widząc, że niczego się nie dowiem, widząc, że niczego się nie dowiem od członków zakonu, musiałem sam poszukać odpowiedzi. Udałem się do budynku, który znajdował się około stu metrów od domu i postanowiłem dokładnie go obejrzeć. Budynek nie miał okien, miał tylko jedno wejście, pojedyncze, żelazne drzwi, zabezpieczone dużą kłódką. Zamierzałem zbadać to miejsce, ale zanim znalazłem sposób na otwarcie zamka, słońce zaczęło już zachodzić i niechętnie wróciłem do domu. Minęło kilka tygodni bez owoców poszukiwań, aż w końcu wróciłem do pełni zdrowia. Czując, że wracają mi siły, zacząłem poranek od szybkiego treningu. Lombard wszedł w połowie pompki. Więc widzę, że znów jesteś na nogach, powiedział oschle. Tak, czuję się całkiem dobrze, odpowiedziałem. Lombard chodził w te i z powrotem, Wyobrażam sobie, że wkrótce będziesz chciał wrócić do domu. Westchnął. Wstałem i spojrzałem na postać przypominającą drzewo. Tak, chciałbym. Bardzo, bardzo tęsknię za Elizabeth i chcę wszystko naprawić. Dobrze, dobrze, Lombard przerwał. Robercie, jeśli mógłbyś zostać jeszcze tydzień. Czuję, że stałeś się tutaj członkiem rodziny i chcę odprawić rytuał odejścia w tę niedzielę. Tylko po to, by się pożegnać. Byłeś jednym z najmilszych gości, jakich spotkaliśmy od dłuższego czasu. Podszedłem do kozłogłowego olbrzyma, spojrzałem mu w oczy, tak jak robił to wiele razy wcześniej, i uśmiechnąłem się. Będę zaszczycony, przyjacielu. Tego wieczoru, tuż przed zachodem słońca, Lombard ponownie wszedł do mojego pokoju. Mówił znacznie poważniejszym tonem niż wcześniej, a jego postawa tworzyła wokół niego przytłaczającą aurę. Robercie, odprawimy rytuał przygotowujący cię do wyjazdu. Jedyne, czego od ciebie wymagam, to nie zakłócać go. Proszę, zostań w tym pokoju do mojego powrotu. To tylko rodzaj próby. Nie chcę zepsuć żadnych niespodzianek. Szybko przytaknąłem, starając się zignorować nagłą zmianę w nastawieniu Lombarda. Gdy mrugnąłem, nie było już go w pokoju. Tak naprawdę nie byłem do końca szczery z moim gospodarzem podczas mojego pobytu w domu. Na każdy akt gościnności, który oferował, przypadało wydarzenie lub element, który wywoływał w moim umyśle nieufność. W jednej chwili Lombard dostarczał mi jedzenia i widziałem, jak uczy dzieci, jak kochający krewny, ale w następnej zauważyłem betonową chatę lub przypomniałem sobie, co wydarzyło się w lesie kilka tygodni temu. Pełne miłości i życzliwości spojrzenia członków grupy zderzało się z ich niepokojąco spokojną mową. Każdy impuls w moim umyśle kazał mi uciekać, ale wiedziałem, że nigdy nie dotrę daleko, zanim zostanę schwytany, lub nawet gorzej. Dzisiejszy tajemniczy nakaz sprawił, że moja ciekawość osiągnęła punkt krytyczny i tej nocy podjąłem decyzję. Gdy tylko w domu zapadła cisza, zdjąłem ciężkie buty robocze, otworzyłem drzwi i wszedłem w ciemną otchłań. Od dzieciństwa wspinałem się na drzewa w pobliskim parku, więc zadanie pokonania ścian sali bankietowej przyszło mi z łatwością. Po zejściu po schodach, przejściu przez hol i wyjściu przez drzwi bez najmniejszego dźwięku, byłem pod wrażeniem moich umiejętności skradania się. Podbiegłem na bok korytarza i rozpocząłem wspinaczkę. Było to dość łatwe. W starych cegłach brakowało kilku kawałków, które tworzyły doskonałe uchwyty. Wkrótce znalazłem się na dachu. Od środka słyszałem ten sam dudniący dźwięk, który słyszałem w nocy w lesie. Desperacko szukałem drogi do środka, gdy natknąłem się na mały właz prowadzący do drabiny, która opadała na coś w rodzaju strychu gospodarczego.
Przycupnąwszy obok kilku starych skrzyń, byłem w stanie słyszeć i widzieć wydarzenia rozgrywające się pode mną zaskakującą wyrazistością. Na mojej twarzy pojawił się krzywy uśmiech, gdy wyczekiwałem poznania prawdy. Pomruki zakapturzonych wyznawców ucichły, a na scenę, obok znajomego ołtarza, wkroczył gigantyczny Lombard. Podniósł ręce tak jak wtedy, gdy spotkaliśmy się po raz pierwszy i przemówił z zapałem. Panie i panowie z Czarnego Kręgu, zbieramy się po raz kolejny, aby przynieść chwałę Sekrze i uczcić obecność Bladolicego, którego życie dobiegnie wspaniałego końca w przeddzień nadchodzącej niedzieli. Tłum ryknął z aprobatą. Moi przyjaciele, szczerze przepraszam za... Lombard warknął pod nosem. Przerwę kilka tygodni temu. Publiczność wybuchła gromkimi brawami i okrzykami. Teraz, moje dzieci, zaplanowałem swego rodzaju próbę, aby pokazać wam wszystkim, jak rozprawimy się z Bladolicym i wyplenimy tę plagę z naszego pięknego zakonu. Przedstawiam wam człowieka, który ponosi winę za opóźnienia, brata Alabastra. Każdy z członków zawył z radości, wciągając do pokoju i na ołtarz mężczyznę z zawiązanymi oczami, nagiego, z wyjątkiem przepaski biodrowej, z licznymi dziwnymi tatuażami zdobiącymi jego wyrzeźbiony tors. Poczułem, jak kolacja podchodzi mi do gardła. Trzech mężczyzn w czerwonych płaszczach przymocowało ręce i nogi mężczyzny do ołtarza, podczas gdy Lombard sięgnął do skrzyni za nim. Alabaster szlochał ze strachu, a jego błagania o pomoc zmieniły się w niespójne krzyki, gdy jego kończyny były skrępowane, aż jeden z mężczyzn w czerwieni owinął mu usta kawałkiem materiału, by go uciszyć. Lombard obrócił się błyskawicznie i uniósł nad głowę połyskujący sztylet. Tu i teraz składamy ci ofiarę wszechmogąca Sekro, ofiarę z ciała i krwi. Alabaster wił się już. Ołtarz lśnił od potu, a krew ściekała mu z kącików ust, gdy próbował krzyczeć. Tłum poderwał się z niecierpliwością, oblizując wargi z żądzą krwi w oczach. Teraz na chwałę matki oddaję swoje życie. Powtórz! Lombard odsunął tkaninę, a Alabaster wydał z siebie krzyk tak głośny, że mógłbym go usłyszeć z mojego pokoju. Pomocy! Knebel ponownie został założony w usta. Knebel ponownie został założony w usta i Alabaster został uderzony w twarz. Ponownie ściągnęli materiał, a Alabaster zawołał. Na chwałę matki oddaję swoje życie. Bez wahania Lombard wbił ostrze w brzuch mężczyzny, który zaczął krzyczeć z bólu i strachu. Wódz wykonał długie cięcie wzdłuż brzucha. Wódz wykonał długie cięcie w górę brzucha. Słyszałem pękające kości i rozciągające się ciało, gdy mężczyzna jęczał w agonii.
Płynny szkarłat spłyskał dłonie naczelnika, wypływając z ziejącej rany. Lombard odrzucił zakrwawiony nóż na bok. Następnie zanurzył dłonie w drgającym ciele alabastra i kilkakrotnie szarpnął jego ramionami w górę, aż wyrwał coś, co wyglądało na wątrobę. Prawie zwymiotowałem. Lombard, trzymając ociekający organ nad głową, krzyknął. Na chwałę sekry! Wepchnął kawał mięsa do ust niczym dzika bestia. Tłum wiwatował z radości na ten bezbożny widok. Zwłoki zostały uwolnione i zaciągnięte do bocznego pomieszczenia. Zastygłem w bezruchu, gdy moje dawne odczucia względem pozornie życzliwego przyjaciela legły w gruzach. Zanim zdążyłem zrozumieć, co się dzieje, usłyszałem, jak Lombard zwraca się do członków. Nikt nie powinien mówić o tym naszemu gościowi. A jeśli chodzi o bladolicego, to sprawdzę, jak miewa się nasz przyjaciel, powiedział z chichotem, gdy zamaskowani mężczyźni i kobiety wybuchli śmiechem. Wróciłem na dach, zanim Lombard zdążył opuścić scenę.